Ja mam po prostu zwalone, że się upewniasz, bo wiem, że to jest losowe, co nie? Więc...
Ja trafiłem teraz, trafiłem.
Ajajajajaj, nie trafiłeś.
Nie trafił, bo ja mu przeszkadzałem.
Nie rób Adum, bo przez ciebie stracę.
Kurwa, Poleciała. Ej, ale nie, tak serio, jakbyś mu przeszkodził, tak na logikę, jakbyś mu przeszkodził, to byś w ogóle nie strzelił.
Nie no, teraz jest na live i widać, że nie przeszkadzał.
No proszę.
1, 2, czekaj. Czekaj.
Dobra. Ja mogę ci cały czas ekran pokazać.
Nie, czekaj, czekaj, jeszcze chciałem. Czekaj.
Nie ma, grasz za tyle, grasz za tyle, Dardani.
Nie, mogę dopłacić.
Grasz za tyle. Nie możesz dopłacić, u mnie nie możesz dopłacić.
Jezu. Nie, nie ma takich zasad. Ej, nie ma takich zasad.
Dobra, kurwa, klikaj, nie gadaj. Płać ile chcesz.
Nie ma tak, że kurde, ja chciałem dać.
Pograj. O, dobra.
<laughs> Dawaj!
Wygrał.
Dawaj! Dawaj mi!
Ile wygrał?
Spokojnie, kurwa.
Jeszcze plus jeden. Jeszcze, ej, a ten.
Ile wygrał?
Jeszcze ten 1,4 miliona, bo ja dopłaciłem. Nie zapomniałeś?
1, 400 ci. Ale kurwa, na chuj ty strzelasz, ty jebany ty.
Dawaj, dawaj, ja ci mówiłem, że ja nie gram.
1, 4 ci oddaję, bo tak jak wygrałeś o 14.
Dziękuję.